Ewidentnie tutaj jak się stanie, to można spaść. W tym miejscu. Bo ja byłem na moście, nie? Po prostu zbliżyłem się tu i tu i spadłem. Dobra, nieważne. Ej! On ma DC! On ma DC i zginie, jak mu nie pomogę. Ej, on ma DC! Pomagamy mu? Żeby mu się postać nie wyjebała, co? Chyba mu pomożemy, co? <laughs> Nie będziemy tacy. Bo on zginie, on dosłownie ginie. Patrzcie, już ma 34% HP. 29. 51 level Hunter, pomagamy. Ja nie mogę. Oczywiście, że pomagamy, ale... Co się wydarzyło, nie? Ogólnie, gdybym ja miał taką sytuację, to bym też chciał, żeby mi ktoś pomógł, więc pomagam. <laughs> Dobra, podziękował. Ja pierdzielę, koleś dostał DCK na naszych oczach, nie? I prawie zginął. O, dobra. Pomogliśmy mu, jest wszystko spoko.